Siemaneczko w kolejnym odcinku. Ciśniemy dzisiaj na Litwę. O, w domu troszkę odespałem, wam powiem. Ten wczorajszy dzień, wczorajszą nockę w sumie. Wczoraj przecież nocka była jechana z Gostynia. Więc wczoraj sobie pospałem godzinkę w ciągu dnia po siłowni, ale to i tak było mało. Padłem wczoraj po 19 moment. No a teraz jest 5 rano, trzeba jechać gdzieś tam za Kowną w stronę Kedain, wyrzucić te rury. No i zobaczymy, co to będzie za wysyp, bo to kurde jakieś pole. Tak teraz patrzę kilometrowo, to wychodzi 190 km, kurde, na te Kedajny, bo to w sumie trzeba wjechać do Kedain i jeszcze w prawo i jeszcze gdzieś tam <clears throat> na wschód odbić parę kilometrów. Kurde, myślałem, wcześniej sprawdzałem, to myślałem, że to bliżej jakoś będzie. A to jednak, kurde, tak 190, to tak, kurde, do Wilna tyle się ma, no. Więc tak sporowato, ale wyjeżdżam piąta, szósta, siódma, 7:30, ósma tam będę, to myślę, że w porządku akurat. 9 Litewskiego to myślę akurat. Jakby w miarę poszło, to tam od tej 12 się zjedzie, ale jak to wyjdzie w praniu? Wiadomo jak jest, muszę szyby od wewnątrz, kurczę, umyć. Tak, tutaj na Kedajny też patrzę. Ja pierdolę. Ostro. Jeszcze takie wąskie drogi porobione. Mi się towar chyba wypierdolił, bo plandeka się naciągnęła. Nie wiem, o co tu chodzi. Ale jest takie dosyć mocne wybrzuszenie. Jeszcze te dziury to nie pomagają na pewno. Aj, masakra. Jeszcze deszcz popaduje. Zimno, 18 stopni. <laughs> Zimno niedobrze, ciepło niedobrze. Aj kurde, dobrze, że chociaż bluzę założyłem dzisiaj. Więc jedziemy jeszcze 57 km do Celas. No i dobrze, odbiłem w Malciunis. Tu gdzie krokodylki potrafią spać. Chyba to Malciunis, ta miejscowość w drodze na Panevėžys. Odbiłem tak jakby na Ukmergę, na Setrę, jakoś tak. Selówę. No i teraz prosta droga, 15 km właśnie na tą miejscówkę, gdzie mam ten rozładunek. Zobaczymy, co to będzie. Aj, wyzwania. A, będę dojeżdżał do tej miejscówki.
Jakaś budowa, kurczę, czegoś. O. Ja jadę wedle współrzędnych, które dostałem, bo żadnego adresu nie mam. Mam tylko współrzędne. Więc nie wiem, czy to tutaj. Jakoby by się zgadzało takie rury, no. Ale czy to dobre miejsce? Zaraz trzeba będzie pytać Litwusów za karczycho brać. Nie mam pojęcia, kurde. Słabo to wygląda. Kurde, nie wiem, chyba tutaj muszę wjechać. Albo tam dalej. Takie rury widzę, co ja wiozę, no, widzę. Ale czy to, kurde, ja mam tutaj wjechać? Ja pierdolę, żwir. Widzę to, co stoi, no, widzę. W razie W to mnie wyciągną. <laughs> Mają czym. Gdzie jest, kurwa, kierownik zmiany? No nic, biorę papiery i idę pytać. Czekać mam na razie, bo tam jakiś HDS przyjechał teraz, coś tam będzie robił. Z tyłu i ten HDS coś tam załaduje sobie na pakę, to ja wtedy mam podjechać i mnie zrzucą koparką z tego co zrozumiałem, no. No i dobra, po rozładunku powiem wam, że małe komplikacje były, bo towar się wyjebał z tego względu, dlatego ta plandeka była taka napięta. A się wyjebał z tego względu nie, że tam źle spiąłem czy coś, bo spięte było zajebiście. Tyle, że szalunki, które były porobione i w tych szalunkach było po 6 rur pakowanych. Po prostu w jednym, w środkowym rzędzie na przodzie pękły linki i pękł ten szalunek, dlatego cały przód się wyjebał praktycznie.
Dobrze, że tutaj chłop koparką ładowarką ogarnął w miarę. Jeszcze złapałem pasem. Półtorej godziny na wszystko. Złapałem jeszcze to pasem dodatkowo, także jakoś tam się ściągnęło. No i co, 9:40, trzeba wracać. Na 12:30 około się będzie. Ja pierdzielę. Pakę musiałem zamieść, bo pełno wiórów tych takich było od cięcia. No te rury były jakieś nacinane i pełno wiórów było na pace. I kurde, weź to zmieć, jak te frędzle się wkręcają w szczotkę. Kurwa, jaka skarpa. Z siatką na milimetry, nie? Póki co to te remonty drogowe nie są odczuwane, też jakiegoś koreczka nie było. Tutaj przy stacji MC, bo nie ma już tych wahadełek takich, czyli przejścia asfaltu bardziej, że trzeba skakać z lewej na prawą. Tylko po prostu prosty odcinek jest otwarty, no. A jest godzina 11 w sumie, to i ten ruch jeszcze nie jest aż taki duży, ale i raczej już tutaj nie powinno się korkować, jak to miało miejsce wcześniej, bo wcześniej to przecież się wjeżdżało tutaj na węzeł po łączeniu asfaltu, tam na górę się wjeżdżało. O tam właśnie. I przez to takie kible były. O kurwa. Ale gość. Ale zrobił. Widzieliście to? <laughs> Nie wiem, czy mi lusterko nie zasłoniło, ale ziomek dobrze pojechał. No i mamy granicę. Te remonty, powiem wam, że spoko już idą. O ile nie jeżdżą wywrotki. A teraz i tak była chyba przerwa u nich, bo nikt nie jeździł, także akurat elegancko trafiłem. A co to za rozmowy?
Elegancko trafiłem, bo mieli przerwę, więc czmychnąłem tylko, czmychnąłem, więc co, to chyba było już by na tyle z tego odcinka. Dzięki za oglądanie, jakoś przetrwaliśmy ten rozładunek na budowie. I co, widzimy się w kolejnym. Jutro jadę ładować Suwałki, więc na spokojnie. 11:50, 20 minut do bazy. I luks. Siemaneczko. Spod rampki. Kurde, myślałem, że trochę im dłużej tutaj zejdzie z tym załadunkiem, ale już pewnie jakieś 3/4 mam załadowane. Zjadłem śniadanie. Zajebistą aplikację mam, żeby sobie podliczyć co nieco. I na śniadanie 700 kalorii, 66 gramy białka. Tak jak powinno być. Wszystko w normie. Takie światełka może bym wyłączył. Czwarteczek, godzinka, która to jest? 9. Młody został zaprowadzony do szkoły. Teraz mają dyżury takie w szkole. Pełno dzieci jest. Wakacje, no co rodzice w sumie mają zrobić z tymi pociechami? Nasz też chodzi do szkoły, więc do przedszkola jeszcze. Są dyżury, także dobrze, za rok już tego nie będzie niestety. Będą kombinacje, ale może nie będą aż takie złe.
Korek taki, no kurwa zero myślenia, jeszcze o takich godzinach.
XZZV 866. Szacie do butli w tych tirach.
Cały czas, no bez butli to nie ma jazdy, nawet jak się zapomni, to nawet się nie jedzie. Musi być sikane do butelki.
Ile to tam zablokowane też na Warszawę jest? Na Poznań, przepraszam.
Jakiś busik z ciężarówką tam się piznął chyba. A miało być bez przygód dzisiaj.
Ten co jara z Grzesiem. Bo jestem pomysłowy.
<laughs> Tak, kurwa, na pace. Paki w busie nie ma. Jajca. No i na Brwinów, Baranów nie dojadę, no. Siemanko z Brwinowa. Byłem po mleko na stacji. I gościu jakiś kurde zblokował kolejki. Ja tam ogólnie się w czyjeś problemy nie wpierdalam. Nie komentuję takich rzeczy. Gościu stoi na stacji przy płatności.
No ale facet do niego, że pistoletu nie odłożył dobrze i nie pokazuje mi, że tankowanie zakończone. Chłop się wyjebał do niego. Ale to nie moja wina, to ktoś niech idzie i teraz to odłoży. Ten ziomek się patrzy, jakiś uczeń za ladu na nie. Obok druga kasjerka mówi, co się stało. No i ten mówi, ty dystrybutor zepsuty, pistolet odłożyłem, a tu pokazuje, że nie odłożyłem. No i baba do niego mówi kulturalnie, no to źle pan odłożył, niech pan idzie i go poprawi. Ja nigdzie nie będę szedł, to ja nie jestem od tego, ja tu przyszedłem zapłacić. Ja nie muszę tego umieć. Chłop z tyłu jakiś stoi. Wypierdalaj, odłóż ten pistolet, kurwa. Jak nie umiesz odkładać ten pistoletu, to kurwa czego bierzesz się za tankowanie, skoro nie umiesz? Tam zaczęli się kłócić, ja tak stoję. Mogę za to zapłacić w międzyczasie? Zapłaciłem i wyszedłem. Więc no, pamiętajcie, jeżeli tankujecie swój pojazd sami i odłożycie źle pistolet i pójdziecie płacić, a pistolet nie będzie dobrze odłożony, to pracownik musi iść i go odłożyć za was dobrze, bo wy nie musicie umieć. Ja pierdolę. Normalnie logika niektórych ludzi to nie wiem. Szkoda gadać bez kitu. Kolejnego widza spotkałem na tym, na ociążu tutaj. Gdzie mam ładowarkę, gdzie mam kable. Ale piąteczki ze mną nie zbił. Nie, nie. Ale zaczepił, że widział mnie na YouTube. No a ja co, laptop. Coś do szamy. Ale nie dużo, bo już nie mogę dużo. Na kolację i co? I roboty na laptopie jest. Także będziemy działać. No i dobrze. Filmy zmontowane, live charytatywny zrobiony, ale ci, co byli na live i ci, co wpłacili, to naprawdę dzięki wielkie. Jeszcze raz mówiłem to na live, ale jeszcze raz powiem dzięki wielkie ci, co wpłacili. Dla zainteresowanych, jeżeli jeszcze ta zbiórka będzie aktywna, link w opisie po prostu. No, trzeba iść się kłaść spać, rano jechać na Kępno, się ładować i taki oto by był powrót. No i witam kolejnego dnia w drodze na Kępno. 6:05. No już tutaj w Antoninie. Z Antonina w sumie wyleciałem.
Miałem nagrać rano coś, kurde, ale kamerka mi padła. I o takie oto buty. Mam nadzieję, że chłopakom dzisiaj przy piątku jakoś to bystro pójdzie, żeby zjechać w miarę. Wiadomo, piątek, dzień słoików na Mazury, na Podlasie <laughs> przez Warszawę. Czyli Warszawa, Łomża będzie ciekawa. Ale fajna noc wam powiem była. Aktualnie jest 9 stopni, w Ociążu jak spałem było 14, nawet webastę nie włączałem, bo nie miałem po co, tylko się zagrzebałem pod kołderkę po same karczycho i powiem wam, że dawno mi tak kurde świetnie się nie spało. No w domu ostatnio, ale w ciężarówce nie pamiętam, kiedy miałem tak twardy i dobry sen. Chłodno, nic mnie nie pogryzło, żadnego komara. Choć wczoraj jeden lato i go nie zidentyfikowałem. Gdzieś pewnie sobie się schował, bo było zimno dosyć. Więc no, w weekend go przysmali i padnie sobie sam. <laughs> I zobaczymy, jak tym chłopcom pójdzie dzisiaj załadunek. Na razie to wszystko kurde idzie jak krew z nosa, jadą 70, masakra. No i dobrze, i mamy rampkę. Podstawiamy się pod rampkę. Kurde, nie mam informacji, czy wolna, czy nie, ale chyba wolna. Podstawiamy się pod rampkę, robimy śniadanko, robimy kawkę. W sumie tą kawkę jeszcze wypiję, bo kurde, pół kubka. O, <laughs> Robimy kawkę na drogę później. W sumie na później. Śniadanie jakieś wleci, wysokobiałkowe musi być, kreatynka. Kurde. Pany, jest wolna rampa. Elegancko jest wolna rampa. Zaleję to wodą. Trochę mlekiem dla smaku. Znaczy te białko to i tak jest jakiś taki kurde karmel z białą czekoladą, kurde strasznie słodkie to. Nie wezmę więcej. Jedziemy kurde, jedziemy. Gościa chyba załadowali przede mną. No kurde, już mi ten smak tak nie podchodzi. Muszę... <laughs> No pół paczki było spoko, ale teraz jakiś baton karmelowy.
Muszę kupić takie typowe waniliowe, czy na pewno nie jakieś słodkie. Jakieś wanilia właśnie. Co tam jeszcze jest? Śmietankowe jakieś. Takie wziąć, a nie tam kurwa. Batony karmelowe się zechciało, a na śniadanie wleci 60 gram białka plus tam z kanapek z mozzarelli 30, więc około 90 na śniadanie będzie. Więc później do końca dnia dobić tylko 70 około. I luks. I luks. 8:12. Dziękuję. Bardzo piękna, bardzo cudowna firma. 8:15, godzina 20 pod rampą, mimo tego, że drugi byłem ładowany. Kurwa. Podwyżkę tym panom dać, podwyżkę, bo bardzo dobra robota w piątek. Bardzo dobra robota zrobiona została. Więc no. Kurde, się położyłem. Tak się ciepło zrobiło, mi wali w pakę. Zagrożony. Dobrze, 8:30 wyjadę. 17 na bazie.
38.
Nie wierzę,
Tam patrzę na tą latarnię Wygieta.
ta Girteka 30 minut już tu parkuje. 30 minut chłop w rajkę wjeżdża.
KUKI 148. Ale śmiechem żartem gościu dobrze robi, bo tam jest tabliczka, że zakaz parkowania tyłem. Marcin Chudoment. Za dużo ropy.
O, chyba w końcu się wpasował. Ja pół godziny pauzy zrobiłem, a on dopiero wjechał. Wjechał tyłem. Wyjechał. Się obrócił. Przodem parkował. Pół godziny. Mu też jeszcze coś pewnie nie przypasuje i będzie się poprawił jeszcze. Nie, jednak to nie koniec, ale by osobówkę pierdolną. Ja może tu poczekam, coś się wydarzy ciekawego.
Ostro, ja się boję takich ludzi. Ale że ja wcześniej tej Łomży nie sprawdziłem, to po prostu kurwa mój jeden wielki błąd. Na Białystok by mi się bardziej to wszystko opłaciło jechać.
Współczuję wam to, panowie.
Ja pierdolę. Cała Łomża od wjazdu do wyjazdu stoi, calutka. Kurwa, że ja nie zauważyłem, że ja pojechałem kurwa na tą Łomżę. Warszawa poszła zajebiście i cała pauza, tak Łomża calutka od wjazdu do wyjazdu stoi. Ja pierdolę, nie? Tyle czasu w pizdę pójdzie, godzinę, żeby Łomżę przejechać. A pół godziny bym nadrobił w ten sposób, jadąc na Białystok. Niby pół godziny bym stracił, ale pół godziny bym zyskał. No i dobrze, tak podliczyłem sobie tą Łomżę, kurde. Nie mogę przeboleć, że pojechałem na nią, ale cóż. Jakbym pojechał na Białystok, miałbym pół godziny w plecy. Już bym pewnie siedział w domciu, bo jest za 15 18. Wjeżdżałem do Łomży, była 14:30. Wyjeżdżałem z Łomży, była 16. W tej chwili dochodzi 18, więc dwie godzinki jestem w plecy. <laughs> Dwie godzinki jestem w plecy, jakbym pojechał na Białystok, to bym był półtorej godziny do przodu, więc tak oto sytuacja wygląda. Na Suwałkach chyba jakaś burza się zapowiada. Więc no, mijam raczki. Co oni tutaj odwalają? Mijam raczki, to chyba byłoby na tyle z tego odcinka. Także trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie i cześć.